Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy dla Koziorożca na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Proszę Państwa, karta już leży, bo zaczęłam mówić, a nie zaczęło się nagrywać. Mm, więc już as mieczy leży, ja tylko tak tytułem wstępu. Y, oczywiście nie tylko słoneczne koziorożce, także osoby, które mają w koziorożcu, y, Księżyc, Wenus i Ascendent mogą tutaj znaleźć odpowiedzi na swoje pytania. Natomiast jeżeli potrzebujecie rozdania prywatnego, spojrzenia tylko na Waszą indywidualną, indywidualną sytuację, zachęcam do kontaktu mailowego na adres, który znajduje się w opisie filmu. Jak również dziękuję za Waszą każdą aktywność na kanale, która zwiększa zasięgi, czyli łapki w górę, komentarze, subskrypcje. A ponieważ ta karta już leży, więc od razu przechodzę do, do tej karty. As mieczy to jest miecz prawdy. I jak mam być szczera, to myślę sobie, że to jest prawda, którą wy sami musicie, do której wy sami musicie się przyznać. To nie o to chodzi, że to jest jakaś prawda, która wyjdzie na jaw. To też, bo jeżeli mieliście jakieś domysły, spekulacje, to tu się może coś okazać. Ale mam takie nieodparte wrażenie, że to chodzi o to, że wy macie sami przed sobą się do czegoś przyznać. Że macie coś zrozumieć i nie udawać, że tego nie ma. Że nie udawać, że jest lepiej niż jest, albo że yy, jakieś sytuacje są od was niezależne. To jest bardzo mm, racjonalne, inteligentne podejście. To jest, yy, bo proszę pamiętać, że miecze to są myśli, czyli to jest wszystko to, co jest w naszej głowie. Więc powiedziałabym, że w tym miesiącu y, jakaś refleksja może przyjść, która będzie wynikać nie z emocji, tylko z tego przemyślenia na chłodno y, waszych życiowych sytuacji. Co jest wyzwaniem dla was na ten miesiąc? No i proszę bardzo, no i mamy. Mamy miecze i w tym, i w tym miesiącu już się zaczyna właśnie od tych mieczy. Jeżeli wy się czujecie zablokowani, nie wiecie, co myśleć, co robić, no właśnie co myśleć, bo to są znowu miecze. Tak jak powiedziałam, przyznać się przed sobą. To, to nie jest sytuacja, gdzie być może u niektórych będzie tak, że coś wyjdzie na jaw tam z kimś związane, ale ja absolutnie uważam, że to jest wasza prawda. Że to jest w tym miesiącu czas na to, żeby z sobą szczerze porozmawiać. I zerwać te, jeszcze może tutaj coś pokażę. Wprawdzie tutaj też są miecze, ale proszę zobaczyć, są takie sznurki, jakieś nici powią-, po, przywiązane, które was blokują, tak? To chodzi o to, żeby ten miecz pyk, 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 po, poprzecinał to wszystko, tak? To znaczy coś, co jest dla was blokujące, co wam nie pozwala w żadną stronę się ruszyć. Dobrze, wciągnęłam już kartę. Co jest przyczyną tej sytuacji?
tego, co dzisiaj się dzieje. Rydwan. I bardzo pięknie mi się to zgrywa, bo rydwan to jest karta, która mówi: ruszam do przodu. Ja chcę wreszcie ruszyć z miejsca. A tu siedzę poblokowana czy poblokowany, no ale nie, ja już nie chcę. Już naprawdę muszę sobie sama osobiście, szczerze odpowiedzieć, czy ta, ja chcę dalej w takim, w takim czymś być, tkwić, czy chcę naprawdę y, ruszyć w kierunku, który jest dla mnie dobry, który mnie interesuje, tam chcę, po prostu chcę iść tam, gdzie chcę, a nie być po prostu <clears throat> w sytuacji, y, kiedy mam wrażenie, że dochodzę do ściany. Co przechodzi do przeszłości? Pięknie, pięknie, bardzo mi się już spójnie robi. Słuchajcie, dziesięć mieczy. dziesięć mieczy w tej pozycji uwielbiam. Otóż dziesięć mieczy to jest karta, która mówi koniec. Koniec ze mną, już po prostu świat się kończy, no bo my mamy takie zakończenia. My mamy takie momenty, kiedy mówimy nie, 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 już więcej nie zniosę, ja już nie, to już jest po mnie, nie mam siły, ale to już przechodzi. To już mija w maju, tak jak powiedziałam. To jest dla Was energia wiodąca, którą warto się w tym miesiącu kierować. Czyli po prostu przyznać się do pewnych rzeczy, które mm, przed sobą, które Was blokują, które są tylko w Waszej głowie. To nie jest tak, że okoliczności zewnętrzne są i nie wiem, ktoś Was wsadził do, do, do lochu i zamknął, i zamknął zamek, klucz, bramę, nie wiem. Nie. To są ograniczenia czy blokady, o może tak ładnie zabrzmi, w Waszej głowie. O czym myślicie? Wow. Wow. No i proszę. Oj, chyba wydaje mi się, że to będzie dosyć przełom. Kicia, czy ty możesz przestać drapać, żeby y, Państwo mogli słyszeć to, co mówię, a nie twoje drapanie? No dobrze, wspięła się już tam, gdzie chciała, no może przestanie drapać. W głowie cesarz. Cesarz to jest głowa rodziny, głowa firmy, ale wy przede wszystkim macie kierować swoim życiem. Nadać kierunek. Zdecydować, czego chcę. Poprowadzić to, pokierować tym. E, ustalić coś i się nie bać, bo cesarz jest najsilniejszą postacią w tarocie. On ma i wiedzę, i doświadczenie, i taką moc wewnętrzną, i przekonanie, że dobrze robi. Z nim się wszyscy liczą. Tak to mój kot dalej. Ciekawa jestem, gdzie ty jeszcze wejdziesz. Z nim się wszyscy liczą. To nie o to chodzi, że wy macie sobie grono poddanych zorganizować, tylko że macie pokierować swoim życiem. I to wam chodzi po głowie, że wy już z tego chcecie wyjść i teraz chcecie iść do przodu i być panami siebie, panami swojego życia. Bardzo fajnie.
Co ta karta jeszcze może oznaczać? Być może myślicie o kimś, kto jest waszym przełożonym, kimś, z kim się musicie liczyć, ktoś może z rodziny, może partner, albo po prostu osoba spod znaku barana, też tak może być. Co w najbliższym czasie? No i już się zaczyna robić lepiej, kiedy wychodzimy z ograniczeń, yy, które są tylko w naszej głowie. Dziewięć kielichów to jest euforia, zadowolenie, spełnienie, radość. To jest zadbanie o siebie, zatroszczenie się, sprawianie sobie... Przepraszam, zamilkłam, po prostu mój kot już nie wie, gdzie ma wejść. To jest spełnianie nawet swoich zachcianek, czyli takie do... teraz pomyślę o sobie, a niech sobie inni myślą, że jestem egoistą, że tylko skupiam się na sobie. Tak, ja się teraz skupiam na sobie. Teraz ja jestem cesarzem swojego życia, tak? Dziewięć kielichów mówi, dobrze mi jest, wreszcie mi jest dobrze. Wreszcie robię to, co chcę, wreszcie um, spełniam swoje marzenia, um, robię to, robię tak, jak jest dla mnie wygodnie, kupuję to, co chcę, spędzam czas tak, jak chcę. To jest właśnie to. I do tego, żeby w dziewiątce kielichów się tak czuć, nie potrzeba innych osób. To jest po prostu skupienie się na sobie, wsłuchanie się w siebie, w swoją prawdę i dowiedzenie się, co mi tak naprawdę sprawia przyjemność. Co powoduje, że czuję się szczęśliwa. Wasze nastawienie w tej sytuacji, siedem kielichów. No może to są trochę fantazje, bo to jest tak, nie wiem, czy Państwo znacie teorię wahadeł. Chodzi o to, że jak wahadło się wychyla, mamy jakąś skalę, tak? zero i wahadło w jedną stronę to jest minus dziesięć, w drugą stronę to jest plus dziesięć, tak obrazowo. Jak się wahadło wychyli bardzo na maksa, na minus dziesięć, to ono potem puszczone, na pewno Państwo wiecie, jak, nie wiem, jak to się nawet nazywa, takie, takie kulki, co są, co, co się, on, one tam mają się, nie wiem, obijać i, i, i się tam rozkładać odpowiednio. W zależności od tego, ile i jak mocno tutaj rozpędzimy to, to będzie druga skrajność będzie w tej samej skali, czyli od minus dziesięć do plus dziesięć. Jeżeli byliście w y, sytuacji dziesięć mieczy, czyli dół, depresja, nie mam siły, życie nie ma sensu, już po mnie, to teraz możecie zacząć po prostu, chcąc sobie, mm, chcąc sobie, e, no przychodzi mi słowo odbić, czyli jakby z, no oczywiście uciekło mi, Chodzi o to, że jeżeli czegoś nie miałam, to chcę sobie to y, po prostu tego dostarczyć. No, to oczywiście nie jest odpowiednie słowo, po prostu słowo mi gdzieś uciekło. Dostarczyć sobie tegoś i, i tego czegoś. I teraz może być tak, że po prostu rozpędzicie się tak drugo w, w drugą stronę tak bardzo, że powiecie, no teraz ja. I, i może być druga skrajność, tak? Rekompensować. O, o to słowo chodziło, tak? Czyli teraz sobie chcecie rekompensować. I możecie po prostu odpłynąć w drugą stronę. Natomiast yy, jeszcze, jeszcze na chwileczkę wrócę do tych wahadeł. Wahadło najpierw się wychyla w jedną stronę mocno, potem w drugą stronę, tak, a potem zyskuje równowagę, więc to jest po coś, żeby, żeby po prostu zyskać tą równowagę, której bardzo możliwe, że potrzebujecie. Czyli tutaj możecie, nie wiem, bawić się, kupować, jeździć, podróżować, nie wiem, stroić się. Po prostu to, co wam teraz spowoduje wam jakby u was lepsze samopoczucie. Wasze otoczenie, Królowa Monet, to jest jakaś mądra kobieta, to jest ktoś, komu możecie zaufać, kto y, będzie was wspierał tak, ale tak mądrze. Tu nie o to chodzi, że ten ktoś będzie was głaskał po głowie, pocieszał i tak dalej. Po prostu y, może wam coś mądrze doradzi, może, może coś podpowie, takim chłodnym spojrzeniem, y, y, wiecie państwo, więcej się widzi niż jak się w czymś jest i nas emocje opanowują. Królowa Monet to także kobieta spod znaku byk, panna koziorożec, czyli to też jest ktoś, bardzo możliwe, że no, ktoś w waszej energii, ale to może być matka, to może być szefowa, jakaś mądra koleżanka, której ufamy, do której, do której po prostu jesteśmy w stanie się zwrócić o coś, tak? Ale generalnie to jest ktoś, kto nie chce źle. To jest ktoś, kto nie chce źle dla was. Wasze nadzieje lub obawy, sześć mieczy. Znowu mamy logikę i analizę. I zobaczcie, jak dużo mieczy u was się w sumie pojawiło w tym miesiącu. Czyli rzeczywiście mm, bardzo możliwe, że wysnuwacie takie racjonalne wnioski, że trzeba pewne rzeczy przemyśleć, że trzeba coś zostawić, że trzeba to yy, do, te, do tego podejść no, na chłodno, tak jak to w mieczach. I rezultat? Trójka buław. No i okej, bo jeżeli to zostanie przemyślane, bo wszystko zaczyna się od naszej myśli, to rzeczywiście zrobicie krok do przodu, bo wy chcecie zrobić krok do przodu, tylko że yy, no gdzieś tam mówię, jakieś schematy wami rządzą prawdopodobnie. No, naj, najczęściej tak jest, tak? Jakieś ograniczenia, może jakieś, yy, wydaje nam się, że my czegoś nie możemy, ale jednak możemy. Dopytamy jeszcze z drugiej talii.
O co chodzi? Trójka buław mówi, że zrobicie następny krok, że macie na to pomysł, że znajdziecie przynajmniej, że jeszcze go nie macie, to znajdziecie sposób, jak to zrobić. Bo wiecie, jak to jest. Jeśli chcesz, znajdziesz sposób. Jeśli nie chcesz, znajdziesz powód. Tak? I się w właśnie w taki sposób blokujemy. No ale ja, bo ja nie mogę, bo to, bo tamto. Jak się chce, to naprawdę się uda. To naprawdę da się to zrobić. Nie uda, tylko da. Dobra, mm, dopytujemy. No tak, no mówię, tu miecze się pojawiają w tym miesiącu. To jest na chłodno yy, przeanalizowana sytuacja, przemyślane, bez emocji, bez nakręcania się. To jest coś takiego... Mhm. Czyli rzeczywiście tak to wygląda, bo król mieczy, on nie, on nie pokazuje emocji. On yy, widzi argumenty, widzi sytuację, jak ona naprawdę wygląda. Tutaj nie ma żadnej otoczki emocjonalnej. Co was tak blokuje? O wow. Osiem mieczy, dziewięć mieczy, dziesięć mieczy, sześć mieczy. Słuchajcie, zobaczcie, jaki macie czas. Osiem mieczy, dziewięć mieczy, dziesięć mieczy. To was blokuje, czyli wasze myśli. Mam talię, na której dziewięć mieczy to jest klatka. Ktoś siedzi w klatce. I co ciekawe, ta klatka jest otwarta, ona nie jest zamknięta. Ale w naszej głowie, czy w głowie tej postaci, która jest na tej, na tej karcie, no ja nic nie mogę. Otóż mogę, otóż mogę. Sześć mieczy mówi mogę. Ta karta mówi chcę, ta karta mówi mogę, ta karta mówi znajdę na to sposób. No i zobaczcie. Żebyście pokierowali swoim życiem tak jak chcecie, szóstka mieczy się powtórzyła. Naprawdę trzeba coś zostawić. Takie myślenie trzeba zostawić, bo yy, no nie wyrwiecie się inaczej. A wy już chcecie naprawdę żyć swoim życiem. Tak bym powiedziała. Kierować swoim życiem bez oglądania się na kogoś. Zapytam, kim jest ta królowa monet, bo może ona, może ta osoba może jak, w jakiś mieć tu wpływ. I król monet. Królowa monet i król monet. To jest ktoś, kto jest ustabilizowany i życiowo, to, to są raczej dojrzałe osoby, i życiowo, i może finansowo, i, i tak, ym, takie podejście już ma dojrzałe. To, to nie jest taki ktoś tam, y, jakiś podlotek, więc to są raczej osoby, które, tak jak powiedziałam, mądrze mogą wam doradzić albo was wspierać. I jeszcze jedna y, historia, którą tutaj widzę, bardzo możliwe, że ktoś was wesprze finansowo, y, ale ja tutaj problemów finansowych jako takich nie widzę. Ja tutaj widzę raczej y, to, co w głowie, tak? Proszę zobaczyć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kart mieczy.
Zobaczcie, co się w waszej głowie dzieje. No dobrze, sprawdźmy w takim razie trójkę buław. Zobaczcie, osiem kart mieczy i jeszcze jest dziesięć mieczy. Słuchajcie, no nie, to już jest ostateczny moment. Słuchaj, albo z tego wyjdziecie, albo depresja. Chyba że już macie depresję, no to już trzeba coś, jakiś podjąć tutaj krok. I jeszcze jedna rzecz. Król mieczy to jest lekarz, to jest psycholog, to jest terapeuta. Wiecie, co mi przyszło do głowy? Niektórzy z was mają się przyznać do, do tego, że mają depresję, mają problem i potrzebują pomocy. To nie jest żaden wstyd. Wstyd jest nie pomóc sobie, a zadbanie o siebie, to co wcześniej powiedziałam, teraz ja, zostawienie tych negatywnych myśli, to jest wasz cel. I to jest dopiero odwaga. I wy teraz macie o tym pomyśleć. Macie króla mieczy, macie cesarza, macie króla monet, macie królową monet, macie doradców, osoby, które spojrzą na was z dystansu, yy, które mogą naprawdę mądrych rad wam udzielić. Znaczy ja wiem, że my nie, nie, musi, nie, nie lubimy słuchać rad, ale jeżeli nawet nie chcecie słuchać kogoś, to przed sobą się przyznajcie, jaka jest sytuacja i szukajcie pomocy u profesjonalisty, bo tu nie jest dobrze. Dwie dziesiątki mieczy, dziewięć mieczy, osiem mieczy, no nie, słuchajcie, tu, tutaj już jest, no pewnie mówię, mam nadzieję, nie do wszystkich koziorożców, natomiast te osoby, które, yy, które no, kiepsko się czują, naprawdę jest czas na zadbanie o siebie i poproszenie o pomoc osobę, yy, która yy, może wam pomóc, która jest specjalistą. Rada dla was na ten miesiąc to, słuchajcie, powiem tak, koło fortuny, czyli tą machinę trzeba ruszyć, wprawić w ruch. Nie można tak tkwić w takim, nie no, aż muszę jeszcze raz tą kartę pokazać. Nie można tak tkwić, jesteście jak związani. A ta karta mówi tak, rozwiąż to, przetnij to i o, zostaw to i odpłyń. Odpłyń tam, gdzie będzie spokój. Szukaj dla siebie miejsca, szukaj dla siebie drogi. Więc powiedziałabym, że nie jest to łatwe czytanie, naprawdę nie jest. Natomiast widać, że chcecie zrobić następny krok i z tej depresji wyjść. Cokolwiek to znaczy, to nie musi być depresja kliniczna. Dziesięć mieczy mówi o tym, że coś już jest tak źle, że no po prostu odczuwamy to jako masakrę. Koniec. Po prostu koniec. Ale wy już chcecie z tego wyjść i znajdziecie sposób, bo yy, nawet rada jest dla was, żebyście zaczęli coś z tym robić. Tyle ode mnie. Dbajcie o siebie. Yy, życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam.